Ale mam pięknego karpia. Naprawdę, ten jest piękny. Piękny. Piękny w grudniu kaper, chyba może siedemdziesiąt. Piękny, zobaczcie, karaś. Piękny. Kuleczka piękna. Siemanko wszystkim. Dzisiaj troszkę wietrznie, prosto do gęby, wiatr wieje. Jeżek na rzece, dwudziestego drugiego grudnia. Typowo na karpia się nastawią. Zobaczymy, czy uda się coś złowić. Ja już się rozbił. Wędki żech przed chwilą zarzucił, także nie przedłużając, zapraszam Was na film. Łapki w górę, żeby zwiększyć zasięg filmu. No i życzę Wam miłego oglądania. Słuchajcie, takiego karpia mi się udało teraz złowić, malutkiego. Zobaczcie, ledwo się rozwidniało. Już go puszczą nazad do wody. Piękny pierwszy karp, dwudziestego drugiego grudnia, przed świętami. Płyń maleńki. Słuchajcie, zobaczcie, ja tu mam karpia, a tu na drugą wędkę miałem odjazd. Już Robert mi ciągnie rybka drugo, na drugą wędka. Ciekawe, co on tam ma, a ja tu mam takiego karpia. Jak widzicie, w granicach czterdziestu pięciu centymetrów. Słuchajcie, zobaczcie, taki piękny karaś i karp. Już ich wypuszczą z powrotem do wody. Słuchajcie, jest kolejna rybka. Nie wiem, co to jest, ale już to holuje. To już jest większą. Co? Kurwa, będę musiał iść do auta po paryzol.
Tak, słuchajcie, kolejny piękny karp dwudziestego drugiego grudnia. Zobaczcie. Coś pięknego. Tak, słuchajcie, przyszła taka wichura. Przed chwilą, jak widzieliście, wyciągnąłem ryby. Ryby bierą ogólnie Eldorado. Już jak złowił trzy karpie, chyba cztery karasie. No i co żeście powiedzieć, teraz walczę tutaj z paryzolem, bo siedzę na takim wypizdowiu tutaj. Cały czas wieje do pyska. I normalnie wam powiem, się zaczęło rozpadowywać. Obydwie wędki mam na brzegu, jeszcze że ich nie zdążył zaciepać. Robię tu ten paryzol, zarzucą na nowo wędki, czekamy na jakieś kolejne branie. Piękny, zobaczcie, karaś. Piękny. Kuleczka piękna. Już go wypuszczą z powrotem do wody. Cały czas jakieś prańka są. Przed chwilą zaś wyciągnął karasia, takiego w granicach czterdzieści centymetrów, ale fajny, taki okrągły, kuleczka, jak widzieliście. Przerzuciłem teraz zestaw. Zobaczę, no cały czas chytą, już mu pokazuję. Tu mam przesypany pelet osiem milimetrów o smaku kryla. Zobaczcie. Teraz wam pokażę, bo mam chwila czasu, to wam pokażę zanęta. Jeszcze tu mam typowo halibutowo ze Sonu Bajca zanęta. Tu mam zanęta. Można powiedzieć, że do jednego koszyczka dową pół tej zanęty, pół tej. Taki miks. No i czekamy na kolejne branie jakieś. Słuchajcie, jest godzina dziewiąta rano, siedzę od siódmej. Dwie godziny już jak złowił trzy karpie i pięć karasi. Także wynik zarąbisty. dwudziestego drugiego grudnia. Coś pięknego mu powiem na rybkach przed samą Wigilią. I udało się złowić fajne rybki. Siedzę jeszcze jakieś trzy cztery godzinki. Troszkę ten wiatr jest daremny, wam powiem, bo cały czas mi to przeszkadza tutaj w chytaniu. Także chcę siedział tutaj na drzewie. No i już wam pokazuję, jako to tutaj u mnie wygląda.
Słuchajcie, ciągna kolejna ryba. Na razie nie wiem, co to jest, ale możliwe, że jakiś większy kaper. Tu wlazł zaczep, słuchajcie, zaraz go muszę jakoś spróbować wyciągnąć. Ale mam pięknego karpia. Naprawdę, ty nie piękny. Piękny. Zobacz, jaki karp. Piękny jest. Piękny w grudniu kaper, chyba może siedemdziesiąt. <laughs> Już go podbieram do podbieraka, słuchajcie. Już wam go pokazuję. Albo jeszcze nie. A, co mi przyponu nie urwiesz. Słuchajcie, udało mi się złowić pięknego karpia. Piękny. Już wam go pokazuję, no go odhacza. Piękny. Zobaczcie. Zobaczcie, jaki piękny karp. W granicach sześćdziesiąt pięć centymetrów. Kole czterech kilo wam powiem, bo woga swoja mo. Zobaczcie. Piękny. Haha. Kusku. Mm. I do wody. Już go wypuszczę z powrotem. Jeszcze sobie zdjęcie zrobię. I już leci do wody. Piękny. Zobaczcie, jaki żółty pod spodkiem. Zobaczcie, jaki piękny karpik. Tak, słuchajcie, normalnie nie nadążyłem teraz, że wędka za ciepło, już je brani. Na drugą wędkę muszę zawiązać zestaw. Idę teraz po choczyk właśnie. No a co żeście powiedzieć, tego karpia, co przed chwilą widzieliście, co udało mi się złowić, no to miał pięć i pół kilograma. Piękny karpik z rzeki w grudniu. Piękne kolory, żółte. Ida, wiąża choczyk na wos, zaciepuja drugą wędka, bo nata już tuky przed chwilą było brani, także muszę się śpiechać, to mi wędki do wody nie wciągnie.
Słuchajcie, kolejny karp, kolejny odjazd, taki w granicach czterdziestu czterech centymetrów. Już mój siódmy dzisiejszy karp. Piękny, już go wypuszczam z powrotem do wody. Ale się rozpadało, wam powiem. Ja już jest cały od gliny, umaraszony. Tu mam Saigon. No i zmykaj karpik do wody. Tak, słuchajcie, jak widzicie, ryby cały czas biorą, systematycznie wyciągam. Systematycznie wyciągam ryby, ale wam powiem, masakra, pogoda. Tak się rozpadało, tako tu mam baćka, ja już jest cały mokry. Przed chwilą, że wyciągnął, o, zaś chyba je brani. Przed chwilą udało mi się wyciągnąć siódmego karpia dzisiaj. Nie licząc tych karasi. No i zobaczymy, jeszcze chwila posiedza. Bo wam powiem szczerze, już jest cały przemoczony. Normalnie masakra. Zaciepuję wędka, zakładam pelet i czekamy na jakieś kolejne brani. Tak, słuchajcie, zapomniałem wam powiedzieć, haczyk jakiego używam dzisiaj, to mam rozmiar dziesięć. Standardowo firmy Drenan, bo na taki chytom i taki się mi właśnie teraz sprawdzają te haczyki White Gape. No i pelet ósemka, osiem milimetrów, jak widzicie. I tak cały czas chytom. Oba zestawy na wędce mam zrobione tak, jak wam kiedyś pokazywał, co na rzece chytą, tak jak chytą pod prąd właśnie. No i dalej się te zestawy sprawdzają. Jak zabierę, przytnie się, wybiera z wolnego biega rybka. Co tu dużo gadać, czekamy na jakieś kolejne brani. Słuchajcie, wiecie co wam powiem? Nie wiem co powie moja baba, jak i to ciepna do pralki, ale za ciekawie to nie wygląda. Cały przemoczony od gliny, bo jak widzicie, tutaj skocza przez te drzewa, tam na dole, na dole glina już, tutaj wszędzie glina się porobiła, bo jak się rozpadało, tak to tu u mnie właśnie wygląda. Ale wiatr, obejście sobie co się dzieje z paryzolem. I tu jest schowany, masakra.
Normalnie wam powiem, masakra, co się dzieje. Ryby pięknie bierą, ale też pogoda, jak widzicie, masakryczno. Tak, słuchajcie, obejrzcie sobie, jak ja wyglądam. Rybki bierą, ale niestety ja już jest cały przemoczony, wam powiem szczerze. No i pomału się będę pakował do domu. Chciałem dłużej dzisiaj posiedzieć, no ale jak widzicie, niestety, ale, ale nie liczyłem, że taka pogoda będzie. Już mi też jest zima. Ręce cały czas mu, mus-, co chwila muszę ręce umyć, bo tutaj bagna, mu powiem, się porobiło wszystkiego. Nie chcę się jechać do domu. dwudziestego drugiego grudnia, przed świętami, ryby bierą. No ale co zrobić? Niestety muszę się właśnie z wami żegnać. Także jeżeli wam się film podobał, łapki w górę, subskrybujcie kanał oczywiście. No i widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, pozdrowionka, na razie.